Podczas śniadania obieracie jajko na twardo. Okazuje się, że jest zielone. Wygląda obrzydliwie. Cóż, zbyt długo je gotowaliście. Winić za to możemy cienką warstwę siarki w białku i żelazo w żółtku. Mieszanina tych chemikaliów jest czarna, ale przez to, że jest to tak cienka warstwa zmieszana z żółtkiem, zmienia kolor na zielony. Ale nie obawiajcie się tych dziwnych zielonych jaj, można je spokojnie jeść. Pozując do zdjęcia, ludzie na całym świecie mówią cheese, aby na twarzy pojawił się ten idealny uśmiech. Jednak w XIX wieku było inaczej. Fotografowie prosili, aby zamiast tego mówiono angielskie słowo prune. Powodem było uzyskanie smukłego wyrazu twarzy. Uważano, że jest to najlepszy sposób na pozowanie do zdjęć. Truskawki nie są uważane za jagody i są czymś w rodzaju fałszywego owocu określanego jako owoc wielokrotny. Wydaje nam się, że te małe brązowe lub białe kropeczki to pestki, a tak naprawdę są to pojedyncze owoce przyczepione do miąższu. Skąd wzięło się to mylne założenie? Całe zamieszanie zaczęło się setki lat temu, kiedy to po raz pierwszy nazwano owoc. Niestety nie było wtedy w pobliżu botaników, którzy mogliby wyjaśnić ten błąd. Filmy science fiction są często inspirowane rzeczywistą eksploracją kosmosu, ale jest jedna rzecz, którą NASA wdrożyła po obejrzeniu takiego filmu. Produkcja z 1929 roku Kobieta na Księżycu wprowadził odliczanie, które miało budować napięcie. NASA uznała to za pomocne i zaczęła stosować to w 1969 roku. Jest to nie tylko ekscytujący moment, ale ma również praktyczne zastosowanie. Dzięki temu wielki zespół stojący za każdym startem może upewnić się, że wszystko jest idealnie zsynchronizowane co do ostatniej sekundy. To, co za chwilę usłyszycie, może zmienić wasze podejście do soczystych jabłek. Zazwyczaj zbierane są w okresie od sierpnia do listopada. Błyszczące jabłka z supermarketów są pokrywane gorącym woskiem, a następnie suszone gorącym powietrzem i wysyłane do chłodni. Zanim trafią do supermarketu, przechowuje się je od 6 do 12 miesięcy i wciąż wyglądają świeżo. Założę się, że tego nie potraficie. Spróbujcie nucić, zatykając nos. Nie wydobył się żaden dźwięk, prawda? Dzieje się tak, jeśli nie ma ujścia dla powietrza. Największy na świecie park narodowy na Grenlandii obejmuje oszałamiającą powierzchnię 975 tysięcy km2. To dwa razy więcej niż powierzchnia Kalifornii. Chociaż obszar ten jest ogromny, zamieszkuje go tylko 40 stałych mieszkańców, to czyni go jednym z najbardziej odizolowanych miejsc na Ziemi. Problemy z nieświeżym oddechem? Gumy to częsty wybór, ale nie jedyny. Ogórek jest świetnym, naturalnym rozwiązaniem, a dodatkowo bardziej skutecznym. Działa podobnie jak guma, pomaga stymulować produkcję śliny. Jednak to, co odróżnia go od innych środków zwalczających nieprzyjemny zapach, to zawartość wody. Wypłukanie zalegających resztek jedzenia pomaga uniknąć suchości w ustach, która powoduje nieprzyjemne zapachy.
Można by pomyśleć, że Z to litera, którą powinno się umieścić na końcu alfabetu, ale kiedyś stało tam J. Dawno temu, w 1524 roku, pewien włoski językoznawca chciał znaleźć sposób na oddzielenie I i J. Razem stanowiły one samogłoskę, a J było używane jako spółgłoska, która brzmiała jak Y. Dopiero w 1633 roku angielski podręcznik gramatyki wyjaśnił prawidłowe użycie litery J i została ona wprowadzona do alfabetu w sposób, w jaki używamy jej do dzisiaj. Pierwszy odkurzacz został wynaleziony w 1901 roku i był wielkości komputera. Do jego obsługi potrzeba było 4 osób, a do transportu silnika benzynowego używanego do zasilania potrzebny był koń. Przypuszczam, że ostatecznie służył głównie do sprzątania po koniu. Niedługo potem znaleziono łatwiejsze sposoby na sprzątanie domu, a w 1910 wynaleziono pierwszy ręczny odkurzacz. Jeśli ktoś mówi, że pocicie się jak świnia, nie musicie się obrażać, to raczej komplement, bo świnie się nie pocą. Wszystkie świnie rodzą się bez gruczołów potowych, a jedynym sposobem na ochłonięcie jest dla nich znalezienie ładnej kałuży lub, co bardziej popularne, trochę błota. Parasole zostały wynalezione około 4000 lat temu i akceptowano używanie ich jedynie przez kobiety. Pierwotnie były modnym dodatkiem, który również chronił oczy przed słońcem. Mężczyźni mogli zacząć z nich korzystać dopiero w połowie XVIII wieku. Wtedy powstała nowoczesna, wodoodporna wersja, której używamy do dziś. I co najważniejsze, pierwszy parasol dla psa został wynaleziony w 1965 roku. Stomatolodzy mogą być bardzo surowi w kwestii jedzenia słodyczy. Zdziwi was pewnie fakt, że wata cukrowa została wymyślona przez dentystę. John C. Wharton, dentysta i cukiernik, chciał dać swoim klientom po każdej wizycie poczęstunek. Może dawał im ten smakołyk, aby częściej go odwiedzali. Jeśli teoretycznie moglibyśmy zbudować autostradę do przestrzeni kosmicznej i potrafilibyśmy regulować efekty grawitacji, to jazda w kosmos zajmowałaby tylko godzinę, zakładając, że jechalibyście z prędkością 100 km na godzinę. Elon Musk, zajmij no się tym. Jak ciężka może być chmura? Wygląda, jakby nie ważyła zbyt wiele, ponieważ łatwo unosi się na niebie, ale może ważyć nawet do 450 tysięcy kilogramów. Ta masywna chmura jest w stanie się unosić, ponieważ powietrze jest w niej lżejsze i mniej gęste niż suche powietrze poniżej. Ten sam efekt można zaobserwować, patrząc na olej unoszący się na wodzie. Myślicie, że ziewacie, bo jesteście znudzeni lub zmęczeni? To mit. Częściej ziewamy w późniejszych godzinach, ale to tylko dlatego, że ciało pomaga nam zachować czujność. Poprzez wdychanie chłodnego powietrza i rozciąganie mięśni chłodzi się przepływ do mózgu.
Naukowcy zidentyfikowali rozmiary mózgu u różnych gatunków zwierząt na podstawie tego, jak ziewały. Im większy mózg, tym dłuższe ziewanie. A więc jak długo ziewacie? Regularne granie w gry wideo zwiększa ilość substancji szarej w mózgu, co ulepsza połączenia w mózgu poprzez kontrolę mięśni, wspomnienia, percepcję i nawigację przestrzenną. Eksperyment przeprowadzony w Nowojorskim Centrum Medycznym wykazał, że chirurdzy, którzy przez 3 godziny grali w gry wideo, popełniali o 37% mniej błędów i wykonywali operacje o 27% szybciej niż inni niegrający lekarze. Czy kiedykolwiek marzyliście o tym, by być choć odrobinę wyżsi? No to zakładajcie swoje kosmiczne buty. Ludzkie ciało w kosmosie może urosnąć aż do 3%. Podczas życia na Ziemi nasze kręgosłupy są ściskane przez grawitację. W zerowej grawitacji dekompresja pozwala dyskom kręgosłupa rozszerzyć się, przez co kręgosłup się wydłuża. Krowy nie mają pełnego snu REM podczas stania, ale mogą uciąć sobie wtedy lekką drzemkę. Jest to cecha ewolucyjna, która pomogła ich przodkom chronić się przed drapieżnikami. Podczas drzemki energetycznej stoją bezczynnie tak, aby były w stanie w razie czego szybko uciec. Pełny sen REM występuje tylko w pozycji leżącej. Potrzebują tylko 4 godzin snu, aby w pełni nabrać energii na następny dzień. Kobiety mają więcej kubków smakowych niż mężczyźni, a 35% kobiet jest uważanych za tak zwanych supersmakoszy. Wśród mężczyzn jest ich tylko 15%. Nic dziwnego, że więcej kobiet lubi ananasa na swojej pizzy. Tylko się nie denerwujcie. Podczas snu nie da się kichać. To może wydawać się niemożliwe, zwłaszcza gdy jesteśmy przeziębieni. Jednak podczas gdy ciało odpoczywa, nerwy, które pomagają nam kichać, również odpoczywają. W czasie snu mózg ignoruje wszelkie drażniące odczucia lub łaskotanie, które zazwyczaj wywołują kichanie. Nasz rok kalendarzowy kiedyś kończył się na lutym. To dlatego, że był to ostatni miesiąc, który został dodany do kalendarza. Rok kalendarzowy trwał kiedyś tylko 304 dni, więc było dużo miejsca na kolejne miesiące. Kalendarz zmieniono w 46 roku przed naszą erą na znany nam dziś kalendarz Juliusza Cezara. Wcześniej stosowano kalendarz księżycowy. Juliusz Cezar zauważył, że nie pasuje on do pór roku. Zatrudnił astronoma, który stworzył kalendarz oparty na roku słonecznym.